Czekaj, to ja ich zaproszę. Trzy, cztery.
E, ten ryty G to nie jest akurat mój widz. O, ale on dołączył i tak.
No, dobra, widzowie!
Kurwa, sto tysięcy na reklama! Stumble Guys.
<laughs> No dobra, to znaczy poczekam, inaczej on nie dołączy. I tyle. Dobra, widzowie, ja wam mówię kod, możecie sobie normalnie wyświetlać tam guys. <laughs> Ja pierdolę, tylko ja pierdolę.
Nikogo nawet kurwa na live jest. Patrz, od tego jest komentarz, że zacząłem live'a.
A ile jest osób? Jak będziesz widział, ile jest osób, to mów mi.
Zero.
Okej?
Mój rekord to pięćset, nie, czterysta osiemdziesiąt sześć.
Mhm. sto tysięcy lajków.
Nie! Wejdź w la, e, w sta, live z Igorem.
Jaki live jest?
Nazwa musi być. Nie, po prostu wejdź na mój kanał.
To jestem kurwa na twoim kanale.
No, no to wejdź w cały. Daj wideo. Daj nazywo. Nazywo daj.
Kurwa, gdzie na żywo? Kurwa, gdzie na żywo? Ja pier... Ile osób? Kurde, no zero.
No.
Ja pier... Ile osób? Kurde, no zero. Może to wyłączę, bo jak takim będzie to piszczeć.
Co?
A jak nie będzie piszczeć, to może to, to wyłączę, nie? A też nam jest, idzie źle na uszy.
No.
Może ja jestem kurwa najbliżej, więc mi to pójdzie. A to jak pójdzie na bębenki i nic nie będziemy słyszeć, a telefony gdzieś na przykład zgubimy, no to co my niby zrobimy? Nikt do nas nie zadzwoni, no bo kurde jak zgubimy, to nie będziemy wiedzieli gdzie. Dobra, teraz kurde, nie rób tych lagów swoich. Nie rób tych kurde swoich obsranych lagów.
Postaram się. Mam dwieście pingu. Mam dwieście pingu. Mam dwieście pingu.
Ej, to ty masz... Fajnie! Nie! To ty rozpierdalasz.
Mnie cofa!
Ja pierdolę.